Czy doświadczyliście senności podczas jakiejś konferencji, prelekcji albo wykładu? A może spotkaliście prelegenta, który głosząc pewne tezy, sam się nimi nudził, nie identyfikował i walczył z sennością, głowa mu coraz bardziej ciągnęła do ziemi i grawitacja była coraz silniejsza, aż w końcu zasnął. Może wydawać wam się to niemożliwe, ale kiedy sięgam w przeszłość swoją, przypomina mi się takie doświadczenie, kiedy jeden z animatorów podjął się tematu rola i znaczenie Ducha Świętego w Kościele. I tak mówił ciekawie, że sam miał problemy utrzymać uwagę, ale mówił coraz ciszej, aż w końcu zasnął. Myślę, że senność w życiu duchowym może dotykać znacznie więcej osób. Senność, która może pokazywać, że Duch Święty ma mało przestrzeni w naszym umyśle, sercu, by móc działać. Duch Święty jest ożywicielem, jest parakletem, czyli tym, który pociesza. Duch Święty jest tym, który daje nadzieję. I dzisiaj bardzo potrzebujemy Ducha Świętego. Dlatego podczas liturgii niedzielnej będziemy wołać: niech zstąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi mój sposób myślenia. Niech zstąpi Duch Twój, Panie, i odnowi moją relację do osób mi bliskich. Niech zstąpi Duch Twój, Panie, i odnowi moje spojrzenie na świat, na drugiego człowieka. Każdy z nas potrzebuje działania Ducha Świętego. Duch Święty jest jak powietrze, nie można go zobaczyć ani złapać, ale możemy poznać go po owocach, po działaniu. Po owocach poznaje się Ducha Świętego w życiu chrześcijanina. Święty Paweł w liście do Galatów mówi tak: owocami zaś Ducha jest miłość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, opanowanie, łagodność. Myślę, że kiedy doświadczamy tych postaw, możemy mówić jakby o sfotografowaniu, uchwyceniu Ducha Świętego w naszym życiu. I tego Wam życzę i sobie, abyśmy jak najczęściej obfitowali w tych dojrzałych owocach życia chrześcijańskiego. Pokój, dobro, błogosławionego tygodnia.